Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dziś pokażę Wam książeczkę z naklejkami i z zadaniami do wykonania od wydawnictwa Media Service Zawada, Blaze i Megamaszyny Dodaj Gazu. Jest to 14. książeczka. Poprzednio się ukazała, zobaczcie, taka książeczka. Tutaj mamy cenę 7,99 i te książeczki są super zamiennikiem słodyczy, kiedy chcemy jakiś drobny upominek dziecku podarować. Możemy książeczkę, które dzieciaki uwielbiają, książeczki z naklejkami, z zadaniami. Wszystkie przedszkolaki je lubią i może nie każdy lubi bajkę Blaze'a, ale na książeczki bajeczki są też z innych bajek. Te książeczki zresztą u nas też już Wam pokazywałam nie jedną. Oto Crusher. No i tutaj musimy zobaczyć, które koło zapasowe należy do Crushera i je pokolorować. Tutaj mamy super wyścigówki. Przyklejamy brakujące naklejki i łączymy Mega Maszynę z jej wersją wyścigową. No i tak właśnie to wygląda. Mamy kolorowe wnętrze, ale są też kolorowanki. No i naklejki. Naklejki to jest coś, co kochają wszystkie przedszkolaki i nie tylko, bo starsze dzieciaki też lubią naklejki. Przynajmniej Martynka nadal lubi naklejać. Mamy naukę z Crusherem, poznajemy kolory i litery. Tutaj mamy wykreślanki, łączenie kropek, szukamy pary. Tutaj mamy grę, w którą możemy razem z naszym maluchem zagrać i tak właśnie wygląda 14. numer. Szukajcie w salonach prasowych, w kioskach też czasami widać właśnie te książeczki. Myślę, że nie ma dziecka, które by nie lubiło książeczki ze swoim ulubionym bohaterem z bajki. A Media Service Zawada bardzo dużo wydaje takich książeczek. Olisia już tu przyszła i będzie pewnie chciała sobie wypełniać książeczkę, więc się żegnamy z Wami. Pozdrawiam, do usłyszenia.